Dzisiaj zajrzymy w czeluście internetu, gdzie głupota leje się strumieniami, a absurd nie zna granic, czyli YouTube Kids. Większość z was pewnie kojarzy Teletubisie, co nie? No to teraz ktoś wpadł na genialny pomysł, żeby z tej taniej produkcji zrobić jeszcze tańszą animację. Diddytubies, bo tak nazywają się nasze stworki, wiodą beztroskie życie małych brzdąców.
Uka.
<laughs> No jak widzimy, bajka od samego początku przedstawia nam smutną rzeczywistość, w której to policjant jest ten zły i tylko utrudnia życie normalnym, uczciwie pracującym obywatelom.
Oops. O A.
A nie mówiłem?
Ow.
Upadek naszego policjanta okazał się zbyt bolesny, więc niezbędnym było wezwanie karetki. Czy on naprawdę użył odkurzacza, żeby przejechać 2 metry? Lekarz osłuchał policjanta i okazało się, że zostało mu 5 minut życia.
Okay. Ush, ush, ush.
Ale co ty robisz?
Do. E. E. L. U. I.
Moim zdaniem pan odkurzacz jest bardzo niedocenianą postacią. Najpierw robił za karetkę, teraz za wóz straży pożarnej, pewnie zaraz jeszcze za wóz policyjny. Prosimy podwyżkę dla tego pana. Odkurzacz użył tego, czego inni nie mają, czyli mózgu, i ściągnął misia.
L. L.
On jest mój, ty szmato!
Yeah.
Przed egzekucją przyszedł czas na ostatni posiłek fioletowego.
Ah.
Zakrztusił się i umarł. Koniec bajki.
I go.
Jeśli, drogi rodzicu, od małego swojemu brzdącowi powtarzałeś, żeby się nie bawił jedzeniem, no to widzisz, że bajka przeczy twoim przekonaniom. Dzieci powinny się bawić jedzeniem, przynajmniej tak twierdzą pseudo-teletubisie.
Oops. Look out! H, H, H.
Oczywiście, w takim tempie to na pewno go dogonią.
A. O. I.
Odkurzaczowi po upadku przygrzały się styki i został unieruchomiony już na zawsze. Teraz sobie zdałem sprawę, że nie mamy 3 teletubisiów, tylko o wiele więcej. Zobaczcie, że tam w tle cały czas ktoś śpi.
Ooh.
Diddytubies postanowiły zrobić rekonstrukcję World Trade Center.
Ooh.
Obawiam się, że ta budowla mniej więcej niedługo skończy tak. No właśnie.
N.
Ain't. Mm.
Trzeba przyznać, że Teletubisie mają ciekawy tryb rozwoju. Nie potrafią chodzić, nie potrafią mówić, ale potrafią dość ładnie malować.
Hour. Hour.
No, jak widzimy, nasz Teletubbies został negatywnie oceniony przez krytyka, a wiemy dobrze, jak takie sytuacje potrafią się skończyć w przyszłości.
Ta-da!
Mam wrażenie, że coś za bardzo się podnieciłeś, panie odkurzaczu.
Right. Oh, on.
Tak patrząc teraz na ten obrazek, naszła mnie pewna rozkmina. Czy Teletubisie nie są przypadkiem pracownikami lub inaczej niewolnikami? Czemu oni nie śpią w tym samym czasie i bawią się w tym samym czasie, tylko część śpi, reszta coś robi i na odwrót.
N, O. Ooh.
Dalej, wtedy będzie złoto! Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich! Pofrunął!
Ay, ay, ay.
A teraz przejdźmy do kolejnego odcinka. Kiedy robole smacznie śpią, sprzątaczka przygotowuje im miejsce do pracy.
Tak. Otóż nie.
U, O, O, A, A. Hmm. Ooh. Ay, ay, ay.
Szczerze mówiąc, nie wiem, co mu obiecali, ale to naprawdę musi być coś grubego, skoro w ciągu 2 sekund zmienił zdanie o 180 stopni.
Monster. Oh, oh.
To wygląda naprawdę niepokojąco. Uff, a już się bałem.
Atley. Atley.
No proszę, Teletubisie mówić nie potrafią, ale słowo slay to już znają.
Astad. Astad. Ooh, ooh. Ayo, ayo, ayo. Lux. I. Ooh. Get E.
<laughs> Ten ziomek w tle se bombę chilluje. No coś pięknego.
N. O.
Jaka akcja się w ogóle tutaj dzieje? Jaka panika, jakie emocje, co my oglądamy?
U.
To było co najmniej dziwne.
Ain't, ain't, ain't.
Przepraszam bardzo, ale to było w poprzednim odcinku, czyli albo dają identyczną scenę, albo identyczny temat, czyli twórcom najwyraźniej skończyły się pomysły.
Ain't, ain't.
To jest dosłownie ta sama scena i ja wcale nie puszczam wam z poprzedniego odcinka, ja puszczam wam drugi odcinek, to jest to samo. Na koniec Tubisie ulepiły słonia z piasku i odebrały Oscara za najgorszą bajkę dla dzieci, a odkurzacz tego niestety nie przeżył. I tym optymistycznym akcentem kończymy odcinek drugi i myślę, że na razie starczy mi teletubisiów. Wnioski po dzisiejszym filmie są takie: nie ufaj policji, nie ufaj odkurzaczom i nie ufaj wielkim ciemnym dziurom.